Poniedziałek, 16 dzień stycznia, Krzysztof Bąk, witam i zapraszam na informacje w telewizji Odra. Najważniejsze tematy dnia. Funkcjonariusze CBŚ zatrzymali Białorusina, który napadał na banki.
27-letni Białorusin był poszukiwany przez sąd niemiecki europejskim nakazem aresztowania.
Zaginął nam pies? Udajmy się najpierw do schroniska.
Na dzień dzisiejszy w schronisku mamy około 160 psów. No jest troszeczkę mniej. Jeszcze 2 tygodnie temu było ponad 180.
Pewne zwycięstwo akademiczek z Odrą Brzeg.
Zespół musi po prostu przez zwycięstwa teraz budować swój charakter, odbudowywać swoje ego i dzisiaj graliśmy naprawdę w defensywie wszystko, co żeśmy się przygotowali.
Chciałam jak najwięcej pomóc dziewczynom, dopingować i wspierać je w trudnych chwilach, których dzisiaj na szczęście było bardzo mało.
Dzięki dobrej współpracy Centralnego Biura Śledczego i gorzowskiej Policji Białorusin poszukiwany międzynarodowym listem gończym trafił do aresztu. 27-latek przynależy do zbrojnej grupy przestępczej, której przypisuje się dokonanie w ciągu ostatnich 3 lat blisko 70 napadów na banki na terenie Niemiec. W jego mieszkaniu znaleziona została broń oraz podrobione dokumenty, którymi się posługiwał.
27-letni Białorusin był poszukiwany przez sąd niemiecki europejskim nakazem aresztowania. Policjanci w Polsce z Centralnego Biura Śledczego ustalili, że mężczyzna przebywa na terytorium Gorzowa. Udało się ustalić, w którym dokładnie miejscu. Do zatrzymania doszło w zeszłym tygodniu w centrum miasta w biały dzień. Mężczyzna był zupełnie zaskoczony z tego powodu. Również przeszukano jego mieszkanie, w którym przebywał. Znaleźli policjanci w środku broń gazową, różne dokumenty wystawione na różne nazwiska, na różnych państw. Natomiast wszystkimi tymi dokumentami on się posługiwał. Dzięki temu przez długi czas mógł uniknąć wymiaru sprawiedliwości. Obecnie przebywa w... O jeszcze, przepraszam. Obecnie znajduje się w rękach polskiej policji. Na podstawie wyroku sądowego zostanie on przekazany niemieckiej stronie.
Za co był poszukiwany?
Według wyroków przypisuje się jemu udział w 4 napadach z bronią w ręku na terytorium Niemiec na banki. Natomiast grupa, do której należał, dokonała ponad 70 takich przypadków. Będzie podlegał pod prawodawstwo niemieckie, zatem nie mogę się wypowiadać na temat kary. W Polsce dostał 40-dniowy areszt i na podstawie porozumień międzynarodowych zostanie przekazany niemieckiej policji.
Do gorzowskiego schroniska dla bezdomnych zwierząt często trafiają psy, które zaginęły. Właściciele bezskutecznie szukają ich na osiedlach czy ogródkach działkowych. Tymczasem pierwszym miejscem, które powinni sprawdzić, jest właśnie ośrodek przy ulicy Fabrycznej. Obecnie przebywa w nim około 160 czworonogów.
Na dzień dzisiejszy w schronisku mamy około 160 psów. No jest troszeczkę mniej. Jeszcze 2 tygodnie temu było ponad 180.
Była to duża ilość, przeważnie taką ilość mamy zawsze latem, w okresie letnim, ale troszeczkę żeśmy tutaj wydali szczeniaczków, wydaliśmy troszeczkę dorosłych psów i mówię, jest około 160, jest troszeczkę lepiej. Przy okazji chciałbym zaapelować do mieszkańców, że jeżeli ktoś zgubi psa, to proszę dzwonić do schroniska. Po to my tutaj jesteśmy, po to jest schronisko w Gorzowie, a nie, ludzie po prostu zaczynają szukać psa po osiedlach, rozwieszają ulotki i dopiero gdzieś po kilku, czy tam po kilkunastu dniach znajdują psa u nas. Po co ten pies ma siedzieć? Jest teraz, no jest wiadomo, teraz jest ciężki okres, jest to okres zimowy, dużo deszczu, dużo chlapy. Tak jak ludzie, psy też ciężko to znoszą. I mówię jeszcze raz, proszę dzwonić, jest numer do schroniska, jest schronisko w Gorzowie, po to jesteśmy tutaj i żeby tutaj szukać psów, a nie po osiedlach. Prawo jest takie, że po 2 tygodniach pies przechodzi na nas, my jesteśmy właścicielami psa i w każdej chwili takiego pieska możemy sprzedać. Było kilka takich przypadków, że ludzie po 3-4 tygodniach gdzieś dowiadywali się, że ich pies tutaj był. No owszem, no ale my wtedy po prostu no już nic nie możemy pomóc. Piesek zostaje sprzedany, ma nowego właściciela, no i wtedy jest, no niepotrzebne są kłótnie, niepotrzebne są jakieś zgrzyty. Dlatego właśnie mówię, dzwonić, jeszcze raz dzwonić do schroniska w pierwszej kolejności.
Spadek temperatur sprawia, że coraz więcej osób bezdomnych korzysta z pomocy różnego rodzaju instytucji. Nie zawiodła również infolinia prowadzona przez Wydział Zarządzania Kryzysowego Wojewody Lubuskiego. Dzwoniąc pod bezpłatny numer można uzyskać informacje o wolnych miejscach w noclegowniach, a tych jak na razie w naszym regionie nie brakuje.
W województwie lubuskim obecnie jest około 500 miejsc dla osób bezdomnych, z czego w tej chwili z informacji, które posiadamy, wynika, że miejsc wolnych jest 100. W tych miejscach osoby bezdomne mogą bezpiecznie spędzić noc, ogrzać się, zjeść ciepły posiłek. Na bieżąco Wydział Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego monitoruje sytuację związaną z ilością wolnych miejsc. Przez 24 godziny na dobę działa infolinia, pod którą można uzyskać informacje na temat wolnych miejsc, gdzie spędzić bezpiecznie noc, a także zjeść ciepły posiłek.
Wtedy, kiedy temperatury, a takie na szczęście mamy do dnia prawie dzisiejszego, temperatury powyżej zera, ilość telefonów z zapytaniami o pomoc jest mniejsza. Natomiast wtedy, kiedy temperatura spada poniżej zera, pada śnieg, kiedy warunki się faktycznie pogarszają, ilość telefonów na bezpłatną infolinię wzrasta. Z tym, że analizujemy to w przeciągu ostatnich kilku lat i widzimy, że generalnie rzecz biorąc ta ilość telefonów spada. Dlaczego spada? Dlatego, że jednak plakaty, które są rozmieszczone w całym województwie, a jest przecież ich ponad 600 rozplakatowanych, działanie wszystkich służb, które działają w tym zakresie, a więc policji, straży miejskich, działania urzędów, edukacja w tym zakresie powoduje, że sprawy problemów dotyczących osób potrzebujących pomocy są załatwiane lokalnie.
Czyli tym samym telefonów na bezpłatną linię jest mniej, ale to świadczy o coraz lepszej edukacji, o coraz lepszym działaniu wszystkich służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo i co jest chyba istotą rzeczy, no, wszyscy wykonują swoje zadania na tyle dobrze, że tych interwencji ze szczebla wojewódzkiego jest coraz mniej.
Oczywiście służby do tego powołane, policja, Straż Miejska na bieżąco monitoruje miejsca, gdzie mogą pojawiać się osoby bezdomne. Jeśli my również zobaczymy takie osoby, które spędzają noc gdzieś pod gołym niebem, warto wziąć telefon, zadzwonić po pomoc, być może uratujemy takim osobom życie.
Wtedy, kiedy te warunki są faktycznie złe, to wtedy w noclegowniach przybywa tych osób, potrzebują one pomocy. Oczywiście szczególnie też w okresie świąteczno-noworocznym, bo to wiadomo wiąże się jednak z faktem, że ludzie chcą obcować z sobą i nie chcą być gdzieś tam sami. Natomiast na co dzień, że tak powiem, to przy tych warunkach atmosferycznych sytuacja powoduje, że nie mamy pełnego obłożenia tych obiektów i jakby tutaj, może chodzi o noclegownię, mamy tutaj sytuację dobrą, natomiast kwestia jadłodajni, no to oczywiście zgłaszają się ludzie, którzy jednak korzystają z tych posiłków darmowych, no i ta ilość jakby nie maleje, tylko wręcz przeciwnie, tutaj wzrasta w tym zakresie.
Po 10 porażkach z rzędu w końcu przyszedł czas na wygraną i chociaż tego zespołu miało już nie być na siatkarskiej mapie Polski, to grają dalej. Mowa oczywiście o siatkarzach GTPS Rajbud Meprozet Gorzów, którzy w hali przy ulicy Czereśniowej pokonali wyżej notowany zespół siatkarza Wieluń 3-1. Gorzowianie nadal zajmują jednak ostatnią pozycję w tabeli pierwszej ligi. Po 10 porażkach z rzędu w końcu nadeszło przełamanie. Chociaż początek pierwszego seta był na korzyść gości, to gorzowianie się nie poddali i wygrali go 25-17. Drugi set zaczął się dramatycznie. GTPS przegrywał nawet 7-1, żeby wyrównać przy stanie 15-15. W konsekwencji zawodnicy siatkarza Wieluń wzięli się w garść i wygrali drugiego seta 25-20. W trzecim secie było podobnie. Drużyny grały punkt za punkt, ale w końcówce lepsi byli gospodarze, którzy rozstrzygnęli tę partię na swoją korzyść 25-19. I choć wtedy sceptycy podkreślali, że ten mecz jeszcze przegramy, tak na szczęście się nie stało. Gorzowianie stanęli na wysokości zadania i ostatniego seta wygrali do 20. Warto dodać, że nasz zespół wystąpił w teoretycznie słabszym składzie. Z Gorzowa bowiem odszedł Dariusz Szulik, nie grał także Bartłomiej Neroj, który został zawieszony za incydent po meczu z Energetykiem Jaworzno. Neroj nie zagra jeszcze w 4 meczach. Najważniejsze jednak, że gorzowianie przełamali złą passę i wygrali po 10 porażkach z siatkarzem Wieluń 3-1. GTPS pomimo tego nadal zajmuje ostatnią pozycję w tabeli.
To zwycięstwo było nam potrzebne jak tlen, tak po meczu powiedział trener akademiczek Dariusz Maciejewski. W sobotni wieczór KSSSE AZS PWSZ Gorzów pokonał we własnej hali drużynę Odry Brzeg 56-40. Cały mecz z ławki rezerwowych oglądała i wspierała swoje koleżanki Katarzyna Dźwigalska, która już nie gra, ponieważ spodziewa się dziecka.
Chciałam jak najwięcej pomóc dziewczynom dopingować i wspierać je w trudnych chwilach, których dzisiaj na szczęście było bardzo mało.
16 punktów to spora zaliczka.
No faktycznie spora zaliczka, ale myślę, że to jest przede wszystkim klucz do zwycięstw, jeśli chodzi o teraz jak nasz aktualny skład. Przede wszystkim dobra obrona i będzie dobrze.
Jakie to uczucie oglądać cały mecz z ławki?
No właśnie już mówiłam przed chwilą, że jeszcze bardziej chyba stresujące niż jak się przebywa na boisku i wiadomo, że cieszymy się z mężem i wszystko, ale szkoda też, że gdzieś tam jest to sytuacja, w której bardzo rzadko bywałam, a przede wszystkim tutaj w Gorzowie u nas na naszym parkiecie.
Zwycięstwo nam było bardzo potrzebne jak tlen, bo ten zespół musi po prostu przez zwycięstwa teraz budować swój charakter, odbudowywać swoje ego i dzisiaj graliśmy naprawdę w defensywie. Wszystko, co żeśmy się przygotowali, właściwie żeśmy zrealizowali. No, wybronić zespół Brzegu na 40 punktów, no rewelacja. No, mamy zespół taki, który ciężko zdobywać punkty, a więc musimy się przede wszystkim koncentrować na defensywie i na kontrataku. Cieszę się bardzo, bo tak jak powiedziałem, to było dla nas bardzo ważne zwycięstwo.
Pierwsza połowa znakomita, ale początek drugiej no coś nie zagrało.
Będą się zdarzały temu zespołowi przestoje, ale dobrze, że ten przestój trwał krótko, a nie całą kwartę i mimo tego, że mieliśmy przestój, ta kwarta zakończyła się na remisie. Cały zespół musi funkcjonować i każda zawodniczka musi wnieść maksimum swoich umiejętności, żeby wygrać takie spotkanie i dzisiaj wyróżniam całe zawodniczki, te, które nawet weszły na sam koniec, ale one w treningu nam bardzo mocno pomogły, żeby się przygotować dobrze do tego spotkania.
Kasia Dźwigalska na pytanie, jak to jest siedzieć cały mecz na ławce rezerwowych, odpowiedziała, że bardziej stresujące niż się gra.
To samo powiedziała mi, że jechała na mecz i już bardziej się denerwowała, jakby jechała na mecz, gdzie będzie grała. A więc na pewno jest to sytuacja w tej chwili, troszeczkę zobaczy. Myślę, że Kasia szykuje się na trenera w przyszłości, skończyła studia, była u mnie na specjalizacji trenerskiej. I mam nadzieję, że będzie kontynuować dobrą szkołę trenerską z Gorzowa.
Po informacjach programu Rozmowy przy kawie moim i Państwa gościem będzie Maciej Nawrocki z Platformy Obywatelskiej, były radny wojewódzki. Zapraszam na rozmowę, a w tym wydaniu informacji to już wszystko. Widzimy się jutro o tej samej porze. Do zobaczenia.